For deployment. Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight. Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
Polecą chyba, czy nie?
Ta, na dachu.
Tak. Jakim dachu?
Był na dachu.
Like grits and gravy, kid.
Sklep.
Got a supply box UAV heading your way.
O kurwa.
Brawo.
O, się zsrałem zwłok.
Snajper jest tam dalej.
Daj snajper, proszę. Nie dało. Skam. No, dwóch jest tam dalej. Jeden plecy mamy. Dawaj, Matys, biegnij, biegnij.
Kurwa. Centralnie na łbie, celowany.
Jeden pod nami, jeden w wodzie.
Enemy buy station deployed.
Chyba? Nie widzę go. Gdzieś w wodzie jest.
Na dachu może był.
Hostiles deploy the Mosquito.
Nie. Nie! Co za jebany chuj. <laughs> Nie wiem, po co to układłeś, ale niech ci będzie.
Zbity pancerz był.
Francuz jebany.
Ten w wodzie to był też pancerz zbił. To był z innego teamu.
No i kurwa, plecy!
Nie mam mamo.
Kurwa.
Zreanimował się.
Ha.
Przeżyj pancerz. To dwa teamy oddzielne. Niech się zabiją. Pancerz się załóż.
Cicho, cicho, cicho.
No, pancerz załóż, bo ci szybciej zabiją.
No cicho, kurwa!
Na drugą stronę lecimy, Maciek. Jebać go.
Kurwa, nie chcę, żeby mi usłyszał, kurwa, kiedy zakładam pancerz. Pancerz załóż.
Nie ma dźwięku do tego nawet.
Ta, nie ma.
Kurwa, gdzie oni się kampią? Ja pierdolę, weź ty się odpierdol, człowieku.
Nie, na faktory nie idź.
Ja
<laughs> Wiem
Nie idź
jestem...
właśnie.
na razie. Nie, tam jest glitch.
W sensie?
No, że w teksturach możesz siedzieć.
No glitch.
A, zajebiście, kurwa.
On tu siedzi.
O kurwa.
Your squad made it to the safe zone.
No tak użyłem już. Polecę to ci jakoś, Maciek.
Your squad mate's back on station. Good work.
U kogo jest bezpiecznie?
Wiesz, jak jesteśmy obok siebie, to nie wiem.
Nie, znaczy do mnie nie strzelają tamci, bo mnie nie widzieli nawet.
Do mnie strzelali, ale już zostawili mnie.
Kurwa.
Daj porzut.
Got a loadout drop inbound.
Jak ten...
Widzieli mnie. Strzelili.
Chodź, po zrzut, chodź, chodź, chodź. Wyrąbane w nich.
Do faktory polecieli. Ta, zrzut w takim miejscu, że...
Tak, że tam są gracze.
Deploy the counter UAV.
Ja mam plan, ale ja się muszę poświęcić w takim wypadku.
Gdzie?
Budynek ostatni.
W domku, w domku.
W środku jest jeszcze.
Lenox, powiedz mi, co ty chciałeś zrobić?
Na środkowym piętrze był.
Ja zrobiłem to, co miałem zrobić.
A co ty miałeś zrobić?
Spowodować, że chłop umrze.
Tu ty, dwa razy granat przecież. Tam granat jeszcze poleciał.
Zabiliście ich?
Jednego.
Jeszcze jeden na dachu. Znaczy nie na dachu, tylko na górze. Chodź, Maciek.
Chłop nie dojeżdża.
Biegnę.
Tu na dole, tu. Chodź.
Plecy! Zajebiście. Chodź do nas, Matys.
Biegnie. Patrzę na rzut chyba.
No, na swojego.
Target's down. Marking the rest of them.
Dawaj, kurwa, z dobitka. Snajper, kurwa, od pleców.
Dobra, żeby tego.
W budynku dalej jest tym.
Tu jest, zastrzelam. Uważaj, snajper.
No, widziałem, jak pocisk przeleciał, a nie tu.
Gdzie? O to ty? A to ja
No na
Macie
strzeliłem z...
Wiktory był snajper chyba, to.
amunicję?
You got gas moving in.
Amunicję macie do karabinu?
Hostile Mosquito is online.
No.
Dobra.
Chodź, chodź, na górę.
Już.
O. Na tym jest.
Tu leżałem trochę na górze.
All squad members are in the safe zone.
Dobra, już mam full.
Nie widzę nikogo.
Dobra, rozłożę tu minę.
Po pancerzu?
Dostał. Ten snajper stamtąd chyba.
Tak.
Tamten uciekł. Plecy, na dół.
Minę dałem.
A dobra, dobra, to na luzie. Ja chyba słyszałem kogoś na dole, tylko takie info.
Już słyszałem pod oknem.
Tam.
Bez pancerza.
Obity jest mocno.
A, spierdolił do środka.
Uciekł.
Amunicję do snajpy? Potrzebuję.
Ja używam.
Ja mam.
Snajper! Silos!
Masz, też tu. Ammo.
Mamy strefę, więc wybijmy tych, co są za plecami. Tam był jeden budynku.
Pilnuję silosu.
Fire sale is active. Buy station prices are
I tam są.
Jest.
adjusted.
Jestem na górze.
Bez pancerza. Dobra, dostał pancerz.
To się strzelają w tym budynku w ogóle. To są dwa teamy.
No kurwa, to ma opad. Muszę to zmienić jak najszybciej po meczu.
Decan słyszałem na ten budynek. Co ja kurwa zaznaczyłem?
Ja.
Nie wiem.
Tu. Bieg do środka.
Dobra, silosu zszedł.
Resurgence window is ending.
Ta, nalot ktoś rzucił.
Watch your six.
W tym budynku tutaj będą, wychodzi.
Tutaj jest chłopy.
Nie wiem skąd, ale dostałem snajperkę.
Wjeżdżają nam. Miny wybuchły.
Nie, one wybuchają po czasie.
A.
<laughs> Kurwa, my. <laughs> Jaką kurwa.
Nie, ale dobre info. Budynek będą uciekać.
Snajper.
Był tam, był tam.
O kurwa. Matys, klikaj nos. Biegną.
Desantował się za nami, ale spadł na dół. Może wejść drabiną.
Biegną, biegną. Nie, dobra, czysto. Jest tu!
Drobina. Plecy mam.
Wolony. Robiłem?
Klik. Oj, oj.
Nie mogę, kurwa.
Reanimuj. Ale nie w gazie, stary, naprawdę.
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Tak trzymaj.
To jest maska gazowa jedna.
Biorę.
Gdzie jest? O, no nie ważne.
Ja mam flarę wsparcia.
Ja też. Chyba. Nie, nie mam. A ja miałam do tego? Snajpy?
No, może być.
Ja mam. Chcecie?
Daj, bo ja mam 11 już. Pode mną są.
Silos.
Chyba nie to. Plecy, plecy! Na Matysa.
Kurwa! Dawaj go, pocisk.
Już mam pancerze pewnie. Złożone.
Nie, bo... Nie wiem, może. Mamy strefę, dosłownie ciupkę strefy została nam. Możemy tu zostać.
O, zabity.
Albo możemy pobiec tam też. Daj iść do Maćka. Będziemy ich wybijać z góry. Fajnie było...
Biegnie. Chyba.
Otwórz drzwi, jeśli możesz.
Ale nie jestem pewien, to słyszę.
Jest, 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 jest! Prawo. O kurwa. Flary, jeśli możesz. I pod wami jest dalej jeden.
Pancerz zbiłem tam. Ja już rzucam.
Powalony.
Czekam na flarę.
No nie! No co to ma być, no? Że flarę mi odpaliło teraz. Akurat teraz. Jak chłop mnie wyleciał.
Move it. Get your squad to the safe zone. No one gets left behind.
Mogłeś się wcześniej podać, to bym was w dwóch wykupił.
Ta, o, ale Stefan.
Zajebista.
Gdzie ja mam lecieć, ty?
Możesz maksymalnie jeszcze do sklepu, póki jest otwarty. Wykupić nas dwóch.
Tam tym jest, tym jest.
Nie ten kurwa, tylko ten tu. Bo ten jest jeszcze otwarty.
Nieważne.
Póki jest otwarty.
Tam też biegają.
Ale w strefie już uciekną. Jak ty... Masz jeszcze czas, masz jeszcze. Albo już chyba nie. Dobra, jest. Wykup nas dwóch i będziemy... Latamy, Matys, my latamy teraz. Od razu spadochron.
Mam, już nie panikuj.
I będziemy szli do strefy.
Gas is closing in. Advise you head to the safe zone.
Uj.
You got a lot of ground to cover.
Mógłbym pójść się wykupić, Maciek, ale nie wiem, czy się opłaca. Opłaca się, bo chyba maska kosztuje 2000. Wylądujemy na tym budynku.
Możesz go wykupić jakby co. Możesz... I ty możesz jeszcze takie z gazem pójść.
Nie, bo tam są gracze właśnie. Niech oni się sami wybiją. My polecimy na dach tutaj. Ląduj.
To...
Pod nami są.
Pierdolę.
Aha, dobra, wiem. Widzę. Spierdalaj z tym granatem. Czy tu pancerza nie ma?
Enemies dropping into the AO.
Nami.
Last chance, soldier. Kill or be killed.
Cicho, cicho, cicho. Cicho, cicho, kurwa, bierze napierdala.
Zostało dwóch. I to są osobne teamy, Matys. Ostatni.
Dawaj, kurwa, ostatni go.
A że was nie zabił teraz. Gdzie ty? Chłop podłogę to wali, no.
Kurwa, co za debil! Co za debil!
Myślałem, że to... No bo zwłoki strzelałem.
Tam jest dwóch zwłok, ty. Bliski chłop.
Co za debil!
O, no, dobra.
Pa, pa to, pa to, pa to.
Gdzie wali, o, o.
O.
Tam zwłok nawet nie było, co za debil!
No jak nie było? Mam ci pokazać mojego kilkama?
Nie było. To każdy widział, że nie było.
Nie było.
No to ci zaraz wysyłam.
Well done, but threats are still pouring in. Let's get you out of there.
Co za typ.
Człowieku, co ty gadasz? Easy, easy, easy gierka, easy gierka.
No. Patus, patolowy Polak jakiś.
Papa Van Jedi jakiś chuj, nie?
Czemu czytasz to?